Chyba dobry pomysł. Jak się czujesz?
Trochę kręci mi się w głowie, ale biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności, <laughs> raczej nieźle.
Okej.
Emma już wyjechała?
Dziś rano, wieczorem występuję w Moskwie. Obiecałem informować się na bieżąco o postępach sprawy.
I co jej powiesz?
To nie masz dla mnie czegoś poważniejszego?
Nie wiem, pewnie to, co właśnie mi przekazałaś. Kto wie, nawet jeśli to był tylko sen, to może faktycznie rozmawiałaś z Abe.
Wkurza mnie to, że mam je za wariatkę, naprawdę.
Wydawało mi się to dość rzeczywiste.
Ja tu się staram, robię wszystko, żeby znaleźć Aprila, a mnie traktuje jak jakiegoś wariata, bez sensu zupełnie.
Nie wiem, muszę sobie ułożyć wszystko w głowie. Teraz chyba pojadę do domu. Nie mam zbytniej ochoty znowu wchodzić w drogę Markusowi lub bliźniaczkom.
No, dobra.
Sądzę, że próbowali cię zastraszyć. Twój przyjaciel musiał wdepnąć w coś poważnego.
Może to była kupa słonia?
Tak. Mam tylko nadzieję...
Coś poważnego w każdym razie.
Au!
Zoe, nic ci nie jest?
To tylko moja głowa. Poza tym okej.
No jak ci wszczepili obcego do głowy, no to teraz masz tam pluskwy, nie?
Zostań tu tak długo, jak chcesz.
Chyba logiczne.
Mogę też znowu wezwać zaprzyjaźnioną lekarkę.
Na pewno w nocy wyskoczyć przez ucho, także nie martw się, Zoe.
Nie ma potrzeby męczyć szpitala.
Nie. Muszę wracać do domu. Dziękuję, Charlie. Naprawdę dziękuję.
Dobra.
Nie ma sprawy. Wpadnij tu znowu, jeśli kiedyś jeszcze zajrzysz do Newport. I daj znać, jeśli znajdziesz przyjaciela. Albo skontaktujesz się z Amy.
Tak zrobię.
No, pierwszy raz nie potraktował mnie jakiegoś wariata.
Dziękuję za wszystko.
Dobra, siemanko Charlie. Pozdrów Emmę. To by było na tyle na razie. Fringe, Fringe, dobra. To by było na tyle zwiedzania Newport. O, jakiś filmik. Ktoś do nas zadzwonił.
Cześć, kocie, to ja. Gdzie jesteś?
Cześć Liv. Oliwio.
Cześć, Liv. Wciąż w Newport, ale już w drodze do domu. Co nowego?
Jedziesz do Japonii.
Japonii?
Że co?
Rozgryzłam wreszcie notatki Rezy. No, większość z nich. Część. Dalej nad nimi pracuję. Ale wiem, że badał sprawę Waticorp.
Waticorp? Naprawdę? Kurczę, to musi być coś naprawdę wielkiego. Czym się konkretnie zajmował?
Tego jeszcze nie wiem, kocie, ale utrzymywał kontakt z dwoma osobami z Wati.
Dobrze, że do Japonii, bo jeśli by była sprawa z Chinami, no to oczywiście zajmował się tanią siłą roboczą, ale
Jedną z nich była ta martwa panienka w jego mieszkaniu. Z notatek wynika, że po wyjeździe z Newport zmierzał na Hokkaido, jedną z północnych wysp Japonii, do Wati City, gdzie znajduje się kwatera główna Waticorp.
nie wiem, o co może chodzić z tą Japonią.
Więcej na razie niestety nie wiem. Wracam do notatek i dostarczę ci dodatkowych informacji, gdy już dotrzesz na miejsce.
Do Japonii, znaczy się.
Tak, tak.
Próbowałabym cię może nawet przekonać, żebyś tam nie jechała, ale tak się napaliłaś na podróż śladami Rezy, a wszystkie ślady wskazują właśnie na Japonię.
Wiem. Muszę ruszać dalej, nie mogę przestać. Nie teraz. To zbyt ważne. Gdybym przerwała...
No, dokładnie. Musimy jechać do Japonii.
Wszystko w porządku, Zoe?
I tak, i nie.
A co mi tam? Pojeździmy trochę ich fajnymi autkami.
Wszystko okej, nic mi się nie stało, ale...
Wejdziemy do ich super ekspresu, który jedzie ponad 400 km na godzinę.
Ale wydarzyły się pewne rzeczy. Nie mam teraz czasu się w to zagłębiać, ale kiedyś wyjdzie z tego wspaniała opowieść.
Pozwiedzamy sklepy, może spotkamy jakieś gwiazdy, tile tequile.
Byle ci nic nie było, kocie. Tak jak mówiłam, wracam do notatek. Odezwę się, gdy dotrzesz do Wati City.
Fajnie by było.
Bezpiecznej podróży!
Dobra.
Dobra, Liv. Trzymaj się.
A, trzymaj się tam, Liv. I lecimy do tak, no nawet nie lecimy, fajnie, samo się przełączyło. I co teraz? Cóż to za poduszkowiec? Nawet ładnie wygląda. Nie powiem. Nie, to jakiś samolot. I leci nad wodą, strasznie niebezpieczne. A może to jest taki nadwodny właśnie. No Zoe, co tam? Co tam porabiasz? Wpatrujesz się w ten ekran. Chcesz zasnąć chyba. Ale mrugaj więcej oczami, bo ci gałki zaschną, słuchaj. No. Jakby mnie posłuchała. O nie, tylko nie to. Ktoś mi napisał na gadu, naprawdę sorry. Nawet mu nie odpiszę, niech zapomni. Teraz mam ważniejsze sprawy na głowie. Mianowicie jeszcze 6 minut co najmniej odcinka.
No dobrze. Opowiedz mi o wieży.
Jak to zwykle z Azadi.
O, jesteśmy April na razie.
Ogromna, arogancka, pełna zbytku budowla. Nie widziałem nigdy czegoś podobnego. Budują chyba drabinę do nieba.
Wiem, gdzie to jest, to jest tam na rynku.
Może to jakaś świątynia. Z tego, co wiemy o Azadi, są raczej religijni.
Powiedzieć, że Azadi są religijni, to jak nazwać słońce ciepłym. Wiara jest dla nich wszystkim. Pozbawmy ich wiary, a wygramy wojnę.
Nie sądzę, żeby to była dobra strategia, Czałan. Ale dobrze wiedzieć, że mają jakiś słaby punkt. Wiara jest mieczem obosiecznym.
Ta ich wieża może być kolejnym słabym punktem. Kiedy byłem tam wcześniej, zauważyłem, że nadal nie ukończyli budowy. Są tam drewniane platformy dla robotników.
No tak, zauważyłem te platformy.
Rusztowania. W pobliżu wieży?
Na jej ścianach.
Ale co mi z tego przyjdzie?
Możemy ich użyć, aby dostać się do środka.
Mhm.
Doskonale. Muszę to zobaczyć. Ta wieża jest pewnie bardzo ważna dla Azadi. I jak powiedziałeś, może być ich kolejną słabością.
Pójdziesz tam sama.
Muszę. Jeżeli będzie nas więcej.
No, zauważą nas. Tak, my się rozumiemy, Czałan, spokojnie.
Będzie nas łatwiej zauważyć. A jeśli zostanie złapana, musi być ktoś, kto wróci do miasta z dostawą.
Alchera.
To jest nasza misja.
To jest nasza misja, Czałanie. Wrócę przed świtem.
Uważaj na siebie, kruczowłosa.
Kruczowłosa. Dobra, April, to lecimy.
Co dzisiaj robimy?
Ty nie robisz nic.
Ty dzisiaj gotujesz nam obiad i drapiesz Czałana po plecach.
Zostajesz tutaj z Czałanem. Ja muszę odwiedzić jedno miejsce.
Co? Nie możesz udać się na wypad bez nas.
Albo ogol mu najlepiej plecy, potem go podrap, bo będzie ciężko.
To żaden wypad. Po prostu idę na spacer.
Jasne. A ta dziewczyna nie prosiła cię o pomoc.
Jaka dziewczyna?
Ta, która zniknęła. Ta ze
Stark.
Z tego miejsca, o którym nie wolno nam mówić.
No właśnie.
Prosiła o pomoc, a ty jej odmówiłaś.
A ja powiedziałem i nic mi nie zrobiła, super. Dobra, wyjaśnij. Bądźmy spokojni.
Bryn, nie rozumiesz? Ta dziewczyna Zoe oczekuje niemożliwego. Opuściłam jej świat 10 lat temu.
Jeszcze telefon do mnie dzwoni, sekunda.
Ślubowałam, że nigdy tam nie wrócę. A teraz nie potrafię, nawet gdybym chciała. Są inne problemy. Ludzie, którzy na mnie liczą. Na nas. Jeśli więc Zoe ma problem, będzie musiała zwrócić się o pomoc do kogoś innego.
No, kolega do mnie, żebym wyszedł na dwór.
Wierz mi, to się da zrobić.
A wiecie, gdzie ja go mam? W pośladkach.
Gdybyś nie zaryzykowała własnym życiem, żeby ocalić moje, nie byłoby jej.
Nigdzie nie idę. Wtedy chciałem wyjść, 2 godzinki temu to nie chciał, także...
Nie walczyłbym po twojej stronie i byłoby znacznie więcej Azadi. A jednak zaryzykowałaś, zabijając tych żołnierzy i opłacało się, prawda? Żyję i walczę u twego boku. Podjęłaś wielkie ryzyko, ale postąpiłaś właściwie.
No może dosyć rozczulania się, co?
To nie to samo. To jest nasz świat.
Pójdźmy wreszcie na tę wieżę, na te rusztowanie.
Cokolwiek dzieje się w tamtym świecie, to nie nasza sprawa.
Nie, wyłączył mi się stoper chyba.
Uważam, że się mylisz, ale to przecież bez znaczenia, co myślę.
Nie, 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 nie.
Wciąż jestem dzieckiem, prawda?
Nie, działa.
Bryn! Bryn!
O kurczę. Bryn, tylko nie to. I co teraz? Musimy iść popełnić samobójstwo. Powieśmy się na tym żyrandolu może. Cześć. Nie, może...
Nanne przyłączyła się do nas zaledwie parę miesięcy temu, ale okazała się wartościowym nabytkiem. Jej magia jest bardzo potężna.
Dobra, nie rozmawiamy z nią, bo to by była tylko, podejrzewam, strata czasu. Gdzie my to jesteśmy? Aha, w karczmie. Znaczy w tej gospodzie. Dobra. Tu chyba z nikim nie musimy rozmawiać. Na razie idziemy pooglądać sobie tamtą wieżę, o co tak naprawdę chodzi. O, ciemno jest. Niedobrze. Muszę wrócić o świcie, także nie mam dużo czasu. Gdzie była ta wieża? Tutaj jest. A rusztowania są tam, widzicie. Zaraz do nich dobiegniemy. Myślę, że tu nie będzie żadnych soldiersów tak zwanych, czyli żołnierzy, którzy... O, jeden jest. Dzień dobry. Jakby się tam dostać? Mamy jakieś przedmioty? Nie bardzo. No ale kruczowłosa jest sprytna. Walczy dobrze mieczem, także okradnie kogoś. No widzimy, tam jeden gościu stoi. Także będzie ciężko się tam dostać, już to widzę. Ale jakoś się dostanę. Może tyłem, co? Nie, tu nie. Mam jakieś deseczki, też nie bardzo. A możemy iść? O, tak powoli. Myślę, że nas nie zauważy. Albo po prostu...
Co robisz? Alarm!
O Jezu, Jezu. Powalczymy, co? Zaraz... Oż ty, o.
Alarm! Rebelianci!
Potrzebuję pomocy!
Oż ty, April została zamordowana. I to było ciężkie. Nie wiem, czy dam sobie radę. Sam. Z tym rebeliantem wkurzył mnie. Sztu frajer. No co, polecimy tam jeszcze raz. Najpierw pokonamy tych. Bo to jest bez różnicy kogo najpierw. I tak trzeba ich pokonać, żeby... Najpierw tego. Cześć, grubasie, dawaj tu. Solówka.
W nocy lepiej uważać. Trudno odróżnić przyjaciela od wroga, a w mieście nadal pełno rebeliantów.
Dzień dobry.
Godzina policyjna zaczyna się o północy, więc lepiej nie spóźnij się do domu.
Dobrze, najpierw porozmawiajmy z nim. Może na spokojnie z nim porozmawiajmy.
Stać! Odejdź, to teren zamknięty.
Teren...
Drugi raz nie będę powtarzał. Wynocha stąd.
No przecież już idę. Chodź na solówkę, chodź, chodź, nigdzie nie idę.
Ostrzegałem cię, intruzie! Stój, jeśli ci życie miłe!